Żelastwa, pomalowanego nawet w taki interesujący sposób, jak, jak widzicie. To jest pociąg papieski i od razu odpowiadam na pytanie, którego żeście nie postawili, ale które przed wami postawiło wielu osób. Dlaczego ten pociąg się nazywa papieski? Czy nim podróżował Jan Paweł drugi? Otóż mówię nie. Tym pociągiem nie podróżował żaden papież, chociaż ten pociąg został jako pierwszy i jedyny na świecie pobłogosławiony przez Ojca Świętego Benedykta szesnastego. Ten pociąg jest darem kolejarzy, jest podziękowaniem Panu Bogu za pontyfikat Jana Pawła drugiego. I dlatego nazywa się papieski, że, to je, że gospodarzem na pokładzie tego pociągu jest Jan Paweł drugi. Za chwilę y, będziecie mogli Państwo doświadczyć tego wszystkiego, co normalnie dzieje się w tym pociągu, kiedy pociąg kursuje na stałe po, na kolejowym szlaku Jana Pawła drugiego między Wadowicami a Krakowem. Jak widzicie, ten pociąg jest troszeczkę inny niż wszystkie, choćby z tego powodu, że możemy do siebie, znaczy możemy się ze sobą komunikować. W, ten, w tej chwili macie możliwość widzenia tego, który do Was przemawia. Ja się nazywam Józef Dąbrowski, jestem prezesem Katolickiego Stowarzyszenia Kolejarzy Polskich, bo to Stowarzyszenie Kolejarzy Polskich dba o to, żeby na pokładzie tego pociągu można było w najróżniejszych formach spotkać Jana Pawła drugiego. Ten pociąg jest wyposażony, jak zdążyliście zauważyć, nie tylko w ekrany, nie tylko w bardzo ciekawie pomyślane fotele, nie tylko w znajdujące się na oknach panele, które, w których mamy taką jakby pokładową galerię pokazującą różne elementy związane z Janem Pawłem, ale też możemy i z tej możliwości skorzystamy w czasie jazdy, więc ci, którzy będą o godzinie jedenastej z nami jechać, będą mogli zobaczyć to, co widzi maszynista w tej chwili przed oczyma. Normalnie, kiedy pasażer korzysta ze zwykłego pociągu, tylko może przez okno patrzeć albo w lewą, albo w prawą stronę. Dzisiaj po raz pierwszy, proszę Państwa, jadąc koleją, będziecie mogli popatrzeć do przodu. Czyli będziemy mogli zrealizować to, do czego zachęcał nas Jan Paweł drugi. Żebyśmy patrzyli przed siebie, widzieli cel, do którego zmierzamy. A ten cel Ojciec Święty określił bardzo prosto. Tym celem jest świętość, proszę Państwa. To nie jest tylko świętość, o którą się dopominamy, kiedy prosimy, żeby Jan Paweł drugi był jak najszybciej ogłoszony świętym.
Ta świętość jest zadaniem dla nas i dziesięć lat temu w Starym Sączu, ci, którzy mają, powiedziałbym, więcej niż piętnaście czy dwadzieścia lat, być może pamiętają te słowa. Ojciec Święty prosił nas, abyśmy uczynili trzecie tysiąclecie erą ludzi świętych. A my jesteśmy ludźmi trzeciego tysiąclecia. Więc to jest wezwanie dla każdego, który, który, proszę Państwa, w sposób świadomy chce przeżywać swoje życie i najpełniejszy. Jan Paweł drugi często mówił, że świętość jest normalnością. Bo wszystkie te różne takie dziwne rzeczy, o których czasami więcej słychać o tych nienormalnościach w radiu i w telewizji niż o normalnych rzeczach, bo rzeczy normalne nie zwracają uwagi. Natomiast nienormalne są nagłaśniane i pokazywane jako pewne standardy życia. Dlatego dzisiaj zapraszamy na spotkanie z Janem Pawłem i myślę, że chwile spędzone z nim pozwolą Państwu jak gdyby dotknąć innej rzeczywistości, bo tak zawsze było, kiedy Jan Paweł przyjeżdżał do, do Polski.